Witam was, szanowni subskrybenci. Wziąłem dzisiaj szczepionkę Johnson and Johnson o godzinie ósmej czterdzieści pięć. I właśnie leżę rozpierdolony na łóżku, jak kurwa żaba na liściu, jak Turcy pod Wiedniem, z gorączką kurwa jebitną. Zaraz ją wspólnie zmierzymy, tak w ogóle na marginesie. Gdzie jest kurwa ten termometr? Jest. Kasuj się chuju. Oh. Mierzę sobie gorączkę. Po szczepionce Johnson and Johnson, no nie? Zaraz zobaczymy, kurwa, ile mi tu kurwa wyjdzie, no nie? Sorry za przekleństwo, ale jestem tak wkurwiony. Bo obiecywali, nic wam nie będzie, bo te szczepionce tam, bo lekka gorączka. Kurwa, lekka gorączka. Tak wygląda, kurwa, lekka gorączka. O. Tak, szmata na łeb z zimną wodą i chuj. O, tak jest, kurwa, właśnie lekka gorączka. Od dziewiętnastej zaczęło być trzydzieści osiem, już było, najwięcej było czterdzieści i pół, ale chuj, chyba zmalało lekko. Jestem po jednej tabletce Gripexu oraz kurwa... Chuj, zaraz wam nawet pokażę. Będę wyciągał to. Ja nie słyszę, że jak pika, więc wyciągnę tak przy drugiej minucie. Uff. Zapaliłbym sobie. Powiem szczerze, nie jestem jakoś zajebiście umierający. O, leżę pod kocykiem. O, tu właśnie są kurwa moje zajebiste kurwa tabletki, no nie? I herbatka kurwa malinowa. O ja pierdolę. I co? I leżę kurwa. I czekam, ile on miał gorączki. Po pierdolonej szczepionce na COVID, kurwa. Miałem covida, dojebali mi szczepionkę. Fakt faktem lepiej się oddycha jakoś, nie wiem dlaczego. Mam gorączkę na pewno. Zaraz będzie pikać. No to nawet kurwa tak pokażę, że będzie było. O, tu mam, kurwa. O. Termometr. Podusia mojej żony, czekam na żonę. Co ja mam jej powiedzieć? Dobra, z dwie minuty. Wyciągam kurwa termometr. Proszę, wyciągam kurwa termometr. Mam trzydzieści osiem przecinek dziewięć kurwa, no nie? Czyli kurwa szmata jebana maleje. Czyli dziwka jebana maleje, bo miałem trzydzieści dziewięć, czterdzieści przecinek trzy, trzydzieści dziewięć i pół, teraz trzydzieści osiem przecinek dziewięć. Więc szmata jebana zmalała, ale kurwa mać. Wytłumaczcie mi, przyjąłem tą szczepionkę. Czy ona się właśnie mi kurwa nie spaliła we mnie? Bo powoli jak widzę faza mi schodzi. Jest okej, ale kurwa to to się odjebało, to ja nie wiem. Powikłania. No. Czy to jest normalne mieć czterdzieści i pół stopnia gorączki przy covidzie? Przy szczepionce, kurwa, nie wiem. Rodzice ruszyli z pomocą. Zaraz żona pewnie wróci. Kurwa, mam jeszcze czas. Trzy minuty. Chuj. Jedziemy z tematem, kurwa. Dawaj, kurwa, druga ręka. Chuj, raz się żyje. trzydzieści cztery dziewięć L. L quattro. Kurwa, lubię quattro. W porządku jest. Audi C quattro.
Wpierdalam se zjebaną kurwa szczepionkę, tą yy, termometr kurwa pod pachę. Sorry za przekleństwo, ale jestem tak wkurzony, że to się w głowie nie mieści. Ech. Nie, nie pokażę ryja, bo jestem łysy. Kurwa, dobrze, jestem łysy, bo mi szybciej paruje łeb przynajmniej. Ech. Jonson and Jonson. sześćdziesiąt sześć procent skuteczności. Nie wiem, mi się wydaje. Reasumując zagadnienie, to chyba właśnie ten Jonson and Jonson się we mnie spalił, no nie. Nie wiem, on pobudzić miał do wytworzenia przeciwciał, no to kurwa pobudził, no nie. <clears throat> Zajebiście, przeżyję swoje i tyle. Tylko czemu ja to do pracy przez to nie pójdę, kurwa się będę chujowo czuł. Ach. Cieszę się, że mój organizm tak zareagował. Jest mi to nawet na rękę, muszę przyznać. O, a więc tak jak królik doświadczalny w tym domu. Na pewno rodzice się nie zaszczepią. O kurde, w polarku se leżę i w ocieplaczu takim fajnym, wędkarskim. Mmm, fajna sprawa. Piję wodę, co chwilę mi się siku chce, nie wiem dlaczego. cztery, trzy. Dobra, zaraz wyciągniemy termometr. Ja nie wiem, może wy słyszycie na filmiku jaką pika, ale możliwe, że... Jak to powiedzieć, ja nie słyszę, bo ja mówię, mam słuch trochę zepsuty. Więc wyciągnę przy piątej minucie filmu. Zaraz wrzucę na YouTube'a. Jak pierdoliłem głupoty, to pierdoliłem głupoty, sorry, ale przy gorączce tak się mówi, że się kurwa majaczy, no nie. Dobra, pięć minut minęło. Proszę, kurwa. trzydzieści dziewięć jeden, kurwa. I co? To jest kurwa normalna reakcja organizmu? Nie wiem, coś mi tu kurwa nie halo, ale maleje. Cieszy mnie to. Nie wiem, jaki czas mamy, ale chyba jest kurwa jakoś przed północą. Zaraz opierdolę herbatę. Wezmę jeszcze jednego Gripexa i... Albo nie będę brał Gripexa, a niech się to naturalnie wszystko rozgraniczy. No, więc tak to wygląda. A wy jak się jeszcze ten trzymaliście po szczepionkach, opowiadajcie w komentarzach. A display faulty nie ma, jest czek z numerem błędu dwadzieścia dwadzieścia osiem, czyli mm, rozdzielnik od y, emisji spalin od D P F-u. Kurwa, tryb awaryjny mi się włącza, trzy tysiące obrotów. Ale idzie, kurwa, Panzerkampfwagen Tiger, kurwa, czy chuj jak on tam się nazywał. Ale chyba tak. Tygrys królewski, mój. Jednak niemiecka technologia to niemiecka. Nie lubię Niemców, ale Mercedesa to ich lubię. <laughs> Taka dygresja ma. No, no i wracając do tematu, samochód czeka ustawienie zbieżności na dniach, wymiana tulei pływającej z tyłu. Został wymiana amortyzator, kurwa. Jeden, o, coś mi tam się chyba, kurwa, podbija pod gardło, to nie coś się robi niebezpiecznie, ale chuj.
No, no i tak Mercedes sobie jeździ. No dzisiaj właśnie zawiózł mnie na szczepienie z powrotem cały dzień w domu siedziałem ogólnie fajnie. No i co tu jeszcze mogę powiedzieć na ten temat? Jest ogólnie okej. Leżę sobie z gorączką i chuj tam, nie? Ale kurwa, dałem się w chuja zrobić z tym szczepieniem. Ja pierdolę. Pójdę, zabadam swoje przeciwciała po prostu po tym szczepieniu. I tak jak tam było, przeliczyłem sześć tygodni, tak samo teraz zrobię sześć tygodni. Moje łoże. Moja burdel lampeczka. O. Leżę na swoim jebadełku, jest zajebiście, no nie. Kurwa, powiem wam, że jest kołchos jak chuj, ale mojaczy. W ogóle sorry jak pierdolę głupoty, no nie, ale no mam gorączkę. I tak mi się kurwa wkręciło. Dobra, siedem minut piętnaście sekund, nie pamiętam już ile jest. Mam w to wyjebane. Pozdrawiam moich subskrybentów. Eee, na sam koniec taka dygresja. Samochód uderzył w drzewo, ale niestety spłonął. Dziękuję. To byłoby na tyle. Trzymajcie się. Hej. A, drzewo stoi dalej, czyli ja.